One more party and I kill. You take a walk in the
Heja, witajcie w dzisiejszym odcinku i dzisiaj jest czwartek, więc mamy nowy motyw. Ja już się loguję i sobie zobaczymy, jaki mamy motyw. Ostatnio robiłam quiz z M S P i tam było, jaki motyw byście chcieli. I ja zaznaczyłam, że niskie ceny i tutaj trzydzieści star coinsów, no nie mówcie, że zrobili motyw z niskimi cenami. Mi się przyda, bo <laughs> akurat mam mało hajsu. trzydzieści jest, tam było dwadzieścia star coinsów. I właśnie było najwięcej głosów na tamto. O ja, dwadzieścia, pięćdziesiąt, trzydzieści. Nie gadajcie, że wszędzie tak jest. Dobra, e, przejdźmy sobie na te zakupy. Bo nie mogę uwierzyć. Tak, za trzydzieści, po jeden diaks. To, co było w tydzień unikatów. O ja. Ale jestem ciekawa, czy to tak na wszystko. A ja te włosy za taką wysoką cenę. Ale jestem ciekawa, czy to jest wszystko, czy tylko wszystko jest za taką cenę. Wszystko za trzydzieści. No prawie wszystko. O ja. Prawie wszystko. No do trzeciej strony. Dobra, weźmy tutaj, zobaczmy. Mamy jakieś tutaj te uszka, jakieś włosy. Te włosy są, co się w ogóle bardzo cieszę. No super, te spodenki. Jakaś taka sukienka, komplecik. Nie no super, ja się bardzo cieszę. Okej, mamy cztery strony. No to spoko, nawet, no mogło być więcej, no ale jak takie przeceny. <laughs> Okej, to ja zrobię jakiegoś looka z tego i zaraz do was wracam. Pozdrawiam Grafcia. No i, i prawie e, skończyłam, tylko no butów nie wezmę, no takie naprawdę już skończyłam, bo butów nie wezmę, bo te takie nawet ładne są dla V I P-ów, a te normalne są takie trochę brzydkie. Może innym się podobają, ale mi tak średnio. No, e, taka gotowa stylówka. Oczywiście kupuję to. <laughs> Bo jak za trzydzieści Star Coins jednego diaksa, to się chyba raczej opłaca. <laughs> Dobra, e, teraz zobaczymy sobie rzeczy. Czy też są tak tak? No, za dziesięć. No i bardzo ładne krzesło, em, które jakżeż potrzebuję, mm, ale niestety jest dla V I P. Grafcia to jest moja koleżanka, dobrze, przyjmę cię do serduszka na odcinku. Em, o, o, aparat. Mhm. Przyda mi się. Um, bo jak wiecie, <laughs> lubię nagrywać mój kanał na YouTubie. Um, a więc, a więc sobie chyba zakupię tą kamerę. Więc ja już sobie tą kamerę kupiłam i później ją sobie wstawię do pokoju. A teraz animacje. Fajnie. Fajnie, mega tanie, tylko widzę, że się powtarzają już. Bardzo mi się podoba ta animka za jednego Star Coinsa. E, nie, przepraszam, nie Star Coinsa, tylko jednego Diaksa, więc e, sobie ją kupię. Opisuję właśnie mnie na tych zakupach, bo zaraz zrobię szalone zakupy. <laughs> Em, to będzie w impreza moda, to sobie od razu wezmę. No, pasuje. <laughs> Okej, jestem w ogóle ciekawa, czy może w Klinice Piękna jest coś przecenione, albo tło. No, wszystkie tła są przecenione. Ja nie mogę, ja wydałam tyle na tło wcześniej. Dobra, to ja sobie na pewno później jakieś tło kupię. Ale to są... A nie, myślałam, że są dwa. Ale nie, dobra, jak mamy jedno tło, yy, ja sobie zakupię później jakieś... Ale w ogóle tego tła nigdy nie widziałam. Naprawdę. Dobra, ja jestem ciekawa, czy w Klinice Piękna jest przecenione. Czy to jest wszystko przecenione? Nie, dobra. Klinika Piękna nie jest przeceniona. Nic nie jest przecenione. Okej. W sklepie Diamond też nic nie jest przecenione. A więc tak, ja ocenę motywowi dam dziesięć na dziesięć. Może nie są zbyt piękne ciuchy, no większość jest ładna, ale są mega tanio i to jest na przykład zaleta dla takich, którzy mają na przykład mało hajsu jak ja. A więc tak, zostawiamy łapeczki w górę i suby, a ja się z wami żegnam. Cześć!